Cześć, witam serdecznie, dzisiaj mówimy sobie kolejne zadanie. Dzisiaj musimy zlikwidować pomagierów w różnych kryjówkach. Pokażę wam, o co chodzi w tym questie. No i na wstępie chcę powiedzieć, że jest to oczywiście dogrywka, także jeśli ktoś jeszcze nie wie o tym, że są zadania dogrywki, to właśnie dzisiaj weszły i warto sobie zrobić, bo nie ma już dużo czasu, dlatego warto się pośpieszyć, no bo darmowe nagrody, kilo, lotnia oraz malowanie do broni czekają. Ja na wstępie też zachęcam do zostawienia subskrypcji, póki lecimy, i użycia kodu SAYKAMSTAR przy zakupie karnetu w nowym sezonie, będę mega wdzięczny. O co chodzi z tymi kryjówkami? Kryjówki są to takie miejsca, gdzie po prostu mamy pomagierów, ale nie są takie jakby główne agencje, typu właśnie platforma, rekin, jacht, agencja, grota, no to w to się nie wliczają. Kryjówka jest to takie coś, że po prostu mamy tutaj właśnie takie małe punkty na mapie, gdzie najczęściej to jest jakiś domek i tam sobie właśnie siedzą ci pomagierzy i po prostu musimy ich zabić. Także pokażę wam, że zalicza i zaraz pokażę wam też, gdzie znajdziemy resztę tych kryjówek. Także ja sobie tutaj biorę pierwszego. Proszę, jeden leży, trzeba go dobić też oczywiście, pamiętajmy. Jest, 1 na 3. No i teraz gdzie znajdziemy te kryjówki? Otóż pokazuję. Pierwsza jest w tym miejscu, druga kryjówka jest tutaj, trzecia kryjówka jest tutaj, czwarta kryjówka jest na przykład tutaj. No i to w sumie powinno już wam wystarczyć. Także właśnie ja polecam te cztery. Tutaj oczywiście tych kryjówek jest więcej jeszcze, ale też nie ma sensu po prostu latać na wszystkie, bo wystarczy, zrobimy w trzech, także właśnie ja rekomenduję te cztery, żebyście byli pewni. No i tutaj na chillku sobie zrobicie. Pamiętajcie, że muszą być to różne kryjówki, także nie możecie dwa razy w tej samej zrobić. Dajcie znać, czy ten filmik się przydał, mam nadzieję, że tak. Dajcie znać, czy robicie też dogrywkę. No i co, ja dziękuję bardzo za uwagę, to na tyle. Trzymajcie się, następnego, cześć!